W tym przykładzie utworzymy aż trzy równania. Tutaj nie mamy mm, czego się złapać, to znaczy nie ma takiego przypadku jak w poprzednim mm, przykładzie, gdzie pierwsza współrzędna, współrzędna x-owa była równa zero i łatwo było odczytać współczynnik c. Tutaj tak nie ma. Podstawmy kolejno współrzędne punktu A, B, C i stwórzmy układ równań. Pierwsze równanie będzie wyglądało tak. Drugie równanie będzie wyglądało tak. I trzecie równanie jest takie. Następnie porządkujemy równania. W pierwszym równaniu otrzymujemy szesnaście a odjąć cztery b dodać c to się równa jeden. W drugim równaniu otrzymujemy dziewięć a odjąć trzy b dodać c to się równa minus dwa. I w trzecim równaniu otrzymujemy a dodać b dodać c to się równa minus dwa. I teraz zróbmy tak. Od pierwszego równania odejmiemy drugie równanie. Ok? Dzięki temu zlikwidujemy, zlikwidujemy niewiadomą c. Niewiadoma c chwilowo się zredukuje. Więc jeżeli od szesnastu a odejmę dziewięć a, to otrzymam siedem a. Minus cztery b odjąć minus trzy b to jest minus b. No i jeden odjąć minus dwa to jest trzy. Następnie od drugiego równania odejmiemy trzecie równanie. I tutaj również uda nam się w ten sposób wyeliminować c. Otrzymamy, otrzymamy osiem a minus trzy b odjąć b to jest minus cztery b, to się równa zero. Tak, minus dwa odjąć minus dwa to jest zero. No i już mamy układ równań z dwiema niewiadomymi. Żeby rozwiązać taki układ równań, to może, żeby już tu nie kręcić, pomnożę to równanie przez cztery. Mam wtedy dwadzieścia osiem a odjąć cztery b to się równa dwanaście i drugie równanie przepisuję bez zmian. Albo w zasadzie, wiecie co? O nie, nie będę mnożył przez cztery. Po co? Drugie równanie podzielę przez cztery. Pierwsze równanie przepiszę bez zmian. No nie zauważyłem tego tak od razu.
Dobra. Teraz te równania będziemy od siebie odejmowali. siedem a odjąć dwa a to jest pięć a. B redukuje się do zera. trzy odjąć zero to trzy. Do tego równania dopiszę na przykład to równanie, bo moim zdaniem jest najprostsze. dwa a odjąć b to się równa zero. Z pierwszego równania otrzymamy a równa się trzy piąte. I jak podstawię trzy piąte do drugiego równania, no to a równa się trzy piąte, b równa się osiem piątych. Ok, współczynniki a i b prawie mamy, bo nie osiem piątych, tylko sześć piątych. Przecież dwa razy trzy to nie osiem. Tutaj dwa razy trzy. Dobra, nie ma się z czego śmiać. Mamy już e, tak, te dwa współczynniki i teraz e, podstawimy sobie oba współczynniki tutaj do tego równania, bo ono jest najprostsze i pozwoli nam wyznaczyć współczynnik c. No to to będzie wyglądało tak. trzy piąte dodać sześć piątych, dodać c, to się równa minus dwa. jedenaście piątych, nie, Boże, jak jedenaście, dziewięć piątych. dziewięć piątych dodać c to się równa minus dwa. dziewięć piątych przenoszę na prawą stronę. Odjąć dziewięć piątych, czyli to by była e, jedna cała i cztery piąte. C to się równa minus trzy całe i cztery piąte. No to mamy policzone wszystkie współczynniki. Teraz tylko zapiszmy równanie, równanie paraboli. Będzie to kolejno trzy piąte x kwadrat dodać sześć piątych x i teraz tą liczbę mieszaną zamienię na ułamek niewłaściwy. To jest minus dziewiętnaście piątych. O. I tak wygląda to równanie. Rameczka, żeby było widać odpowiedź. Podpiszmy, że to jest odpowiedź i gotowe.